Cześć, ja jestem Lipej i w tym materiale przedstawię, jak aktualnie gram, jakie mam przedmioty, jak mam rozdane cechy i w bonusie opowiem Wam o tym, jakich przedmiotów szukam i dlaczego pod patch jeden kropka trzy, który nadejdzie, miejmy nadzieję, jeszcze w tym miesiącu i to będzie patch, który wprowadzi instancje z modyfikacjami oraz ulepszanie sprzętu pod Gear Score sześćset dwadzieścia pięć. No i od początku, klasycznie już zacznijmy od cech. Gram w ustawieniu dwieście siedemdziesiąt punktów inteligencji i dwieście punktów kondycji na ten moment. Z tym, że kondycja jest na stu siedemdziesięciu i do tych dwustu dobijam sobie jedzeniem. Wtedy mamy, mamy dwieście, a to dlatego, że chcę mieć te dwadzieścia procent pancerza więcej. Chcę być możliwie jak najtwardszy, przy zachowaniu jeszcze jakiejś mobilności z średniego armora i powiem szczerze, że grając z Void Gauntletem chyba w takim ustawieniu czuję się w tym momencie po prostu najlepiej. Umiejętności i broń, jakich używam. No tak jak już wspominałem, ognista laska i rękawica próżni. Ognista laska, mój wielki powrót jakby do tego mojego klasycznego buildu, czyli kula ognia, spopielenie i wypalenie. Gram identycznie, czyli staram się być w range'u, bijąc autoatakami, używając kuli ognia i w momencie, gdy widzę, że jest okazja na to, żebym wszedł, no to wrzucam wypalenie, wjeżdżam w sam środek przeciwników, do tego spopielenie, żeby narzucić na wszystkich dotki, zdać dosyć sporo obrażeń, po czym zmieniam się na rękawicę próżni i wtedy dzieje się już magia, ale za chwilę do niej przejdziemy. Perki, te takie, które się zmieniły, które gram, no to patrz jak płoną, czyli przy obrażeniach krytycznych do tego dochodzi jeszcze dotka, więc to mi się, ta, ten perk aplikuje mi się ze spopieleniem, przepraszam, ta pasywka aplikuje mi się ze spopieleniem. No i tutaj przypalenie, czyli ataki lekkie nakładają na wrogów również podpalenie. I teraz gram w ten sposób, że nie tylko samymi ciężkimi atakami, ale też te lekkie ataki wchodzą ode mnie, żeby tego podpalenia było jak tam jak najwięcej, ponieważ z podpalenia otrzymuję umocnienie, umocnienie dziesięcioprocentowe na dwie sekundy, co jest dla mnie istotne. No i pęd bojowy tutaj się pojawia. Mógłbym ten pęd bojowy zamienić na rozniecenie, żeby to podpalenie trwało dwadzieścia procent dłużej, ale powiem szczerze, że jakoś lubię ten pęd bojowy. To dziesięć procent, niby to tylko dziesięć procent, ale sprawia, że Jakoś czuję się, czuję się na polu walki lepiej. Nie gram żadnych ostatnich ultimate'ów, takie nazwijmy, no są mi po prostu niepotrzebne. Ponieważ w głównej mierze ognista laska służy mi do tego, żeby wskoczyć w odpowiednim momencie i coś tam sobie pomachać, żeby to był taki, taki mój, e, takie wejście do tego, co się dzieje za chwilę, tej głównej, do tej głównej broni, a tą główną bronią jest rękawica próżni, no i oczywiście umiejętność ostrze próżni. Więc tutaj klasyczek, ten build, który gram zawsze, praktycznie cała anihilacja i tylko e, dwa punkty rozdane w rozkład, żeby obniżyć e, punkty many, w sensie koszty many na umiejętnościach. Klasycznie oczywiście ostrze próżni, po czym w zależności od tego, jak przeciwnicy się ustawiają, to paraliżujący krzyk albo zapomnienie. To wszystko zależy od tego, co się dzieje na polu bitwy. Im więcej graczy dookoła mnie, tym lepsza zabawa, tym więcej mogę tych umiejętności odpalać. Ok, jesteśmy w tym miejscu i teraz możemy już przejść do przedmiotów. A tutaj, no, coś się pozmieniało, nie jest jakoś bardzo dużo, ale jest o czym na pewno opowiadać. Na głowie, na full incie dwadzieścia cztery punkty, awersja na żywioły i wzmacniająca kula ognia. Wzmacniająca kula ognia, no bo no, mam taką umiejętność, a nie inną i uważam, że jest to taki must have dla, dla maga, że to jest ten perk, który trzeba wziąć. In, bez innych można się obejść, ale ten musi, kurcze pieczone, być. No i awersja na żywioły, bo innego przedmiotu po prostu nie zdobyłem, a ta awersja na żywioły może, może się przydać. Ciężki napierśnik z kondycją, inteligencją, wolnością i nieustępliwością. Tutaj podrzucam informację, że wolność, żeby działała, tak jak działać powinna, no to wymaga się mieć trzy przedmioty właśnie z tym perkiem. Wtedy dla przykładu, gdy ktoś z młotem wrzuci nam stun, to nie będzie w stanie po tym stunie wrzucić ciężkiego ataku. Można to wyminąć, a to jest jakiś taki tam combo, no i wiadomo, to się wtedy też przekłada na inne, na inne bronie. No ale minimum trzy perki na wolność muszą być w sprzęcie. Rękawica, wstrętny krzyk i wolność. No, wstrętny krzyk, no to to jest też jakby must have. Zresztą wszystkie, um, wszystkie perki na broniach, znaczy dla broni, rękawica próżni są wymagane na przedmiotach, jeżeli chce się z tym grać. Spodnie to mój klasycznie najsłabszy punkt, inteligencja, kondycja i nasycone ostrze, no i ta nieszczęsna ochrona przed bestiami. Chciałbym, żeby tutaj była nieustępliwość i widziałem takie spodnie, no ale ich nie kupiłem, bo nie byłem pewien co do tego, co będę robił, jak będę grał. Buty z inteligencją, wolnością i niwelującym zapomnieniem. Biżuteria to jest najcięższa sprawa.
No ale tutaj mam zdrowie i puryfikację. Puryfikacja, jak się okazuje, działa. Ponagrywałem tony materiałów, prześledziłem klatka po klatce, no i widać, że ewidentnie poniżej pięćdziesięciu procent zdrowia, gdy dostanie się strzał, to wszystkie debuffy znikają, więc jest szansa na to, żeby się wydostać, odhealować i wrócić do walki. To jest takie moje narzędzie do resetowania, do resetowania, do resetowania walki, gdy robi się gorąco. I ta puryfikacja tutaj ewidentnie, ewidentnie w tym pomaga. Pierścionek z wyssaniem i szansą na kryta. Uważam, że szansa na kryta to jest coś, co musi być na pierścionku. Ten drugi perk, no to już wedle uznania. Kolczyki z kondycją, zdrowym toastem i regeneracją. Zdrowy toast, ponieważ używam potionów many, dlatego że biegam z rękawicą próżni, a rękawica próżni jest po prostu manożerna i tego wymaga. Firestaff, z jakim biegam, no to jest ostrość i odświeżający ruch. Po wielu testach wychodzi na to, że ten odświeżający ruch przy rękawicy próżni i przy ognistej lasce nie jest tak dobry, jakby mi się wydawało. I to działa w ten sposób, że cooldowny przekręcają się tak naprawdę o jeden atak w przypadku ciężkich ataków o jeden atak szybciej, jeżeli ma się ten perk. I w przypadku lekkich to są chyba dwa ataki lekkie, szybciej, żeby przekręcić te czasy odnowienia na umiejętnościach, więc nie do końca to jest dobre. Gdybym miał zaklinanie, no to bym z zaklinaniem biegał. Ja oczywiście posiadam, akurat nie przy sobie, posiadam z ostrością i z zaklinaniem ognistą laskę, ale ona jest o niższym gearscorze i obrażenia są takie same jak z tą ognistą laską. Dlatego biegam taką z odświeżającym ruchem, no nie mam nic lepszego. Ostatecznie chciałbym wycelować właśnie w taką, gdzie byłoby zaklinanie, szansa na trafienie krytyczne, no i najlepiej ten odświeżający ruch, albo, co byłoby super, super, nasączenie mocą, czyli podkręcenie moich obrażeń, gdy zadam obrażenia krytyczne. Rękawica próżni, jaką mam na sobie, to jest rękawica próżni, którą testuję. I no już mam pewne wnioski. Na pewno ta rękawica będzie się gdzieś przewijać w moich rękach. Myślę, że pod kątem wojen ona może być interesująca, ze względu na ten łańcuch próżni, na to śmiertelne umocnienie, że staje się nieco twardszy na trzy sekundy i to jest z czasem odnowienia zaledwie pięć sekund, więc tutaj może wyjść naprawdę coś fajnego. No ale ta, ta naprawdę fantastyczna, no to jest rękawica próżni właśnie z ostrością i zaklinaniem, bo tutaj te obrażenia, słuchajcie, względem tej sześćsetki, no to jest jakieś czterysta pięćset punktów na ciężkim ataku na krycie, tak? Obrażeń. czterysta, czterysta, pięćset obrażeń, ta, ta epicka fioletowa rękawica bije więcej, więc to jest całkiem, całkiem sporo. Łańcuch próżni przy tej rękawicy mm, zadaje jakieś sto trzydzieści, a trzysta obrażeń e, A O E.
czyli przeskakuje pomiędzy celami, co to też nie jest mało i im więcej tych, im więcej tych przeskoków zostanie wykonanych, tym lepiej. Ja do końca jeszcze nie wiem, ile maksymalnie tych przeskoków może zostać wykonanych, więc to jest moja, moja rękawica testowa, ale w najbliższym czasie właśnie z tym będę biegał. No i tutaj też z racji tego, że jest ten łańcuch próżni, no to niestety pojawia się opal, czyli Gambit czwórka. Jako kamień nie można tutaj z szafirem dwójką biegać, tego szafira się tutaj nie da wsadzić, w ogóle żadnego się nie da wsadzić kamyka, oprócz takich, które zwiększają obrażenia po wykonaniu jakiejś czynności. Myślę tutaj jeszcze chyba nad jaspisem, to jest chyba kamień, który podkręca ataki po otrzymaniu kilku hitów i to też może być dosyć przyjemne na rękawicy próżni, ale to zobaczymy. Na razie jest tak. Int dwieście siedemdziesiąt, kondycja dwieście, mam prawie trzynaście tysięcy zdrowia, czyli kosmiczna ilość. Moje fizyczne, mój fizyczny defense to tysiąc sześćset dwadzieścia cztery punkty i na żywioły tysiąc dwieście dwadzieścia jeden punktów. Tak na dobrą sprawę czuję się przepotężny w tym buildzie. Naprawdę, czuję się piekielnie, piekielnie mocny, gra mi się z tym bardzo dobrze. No i jeżeli mam komuś polecić taki mój solidny, główny build, to ten. W ostatnim czasie testowałem z lodową rękawicą i rękawicą próżni, hatchet z lodową rękawicą, jakieś miecze z lodową rękawicą, Great Axe z rękawicą próżni, wiele, wiele różnych kombinacji. No ale ostatecznie, no i oczywiście te wszystkie kombinacje są, są dobre, rękawica próżni i lodowa rękawica to jest genialne połączenie, jest świetne wręcz, ale ostatecznie ja największe przełożenie, jakby najwięcej robię w tych teamfightach, w walce i to też potwierdzają gracze, z którymi na co dzień gram, że z lodowym, znaczy, przepraszam, że z ognistą laską po prostu robię najwięcej, dlatego przy tym połączeniu sobie zostaje. No i dobra, teraz idźmy dalej, bo przychodzi niedługo patch jeden trzy i przedmioty według tego, co aktualnie się dzieje na serwerze testowym, no i tylko i wyłącznie przedmioty o gear score sześćset, czyli takie jak ten, będzie można podbić do sześćset dwadzieścia pięć. No i co zrobić, żeby było dobrze? No i słuchajcie, ja mam taki plan, że szukam przedmiotów, oczywiście na razie nie krawcę, zbieram materiały na to, żeby sobie wykrafcić takie przedmioty samemu, ale jeszcze tego nie robię, ponieważ został bardzo mocno zwiększony drop na instancjach. I ja zakładam, że część przedmiotów, którą założę na siebie, to będą przedmioty właśnie z dropa. I dopiero po tym, jak wyjdzie patch, to podejmę decyzję, czy coś będę krawcił, czy te materiały wszystkie będę sprzedawał, jak to będzie. Ale wiem, czego na pewno szukam i już też przeglądam market za takimi przedmiotami. No i do brzegu. Hełm będzie ciężki. I w ciężkim hełmie będą perki pod rękawice próżni.
Klata też ciężka i tutaj również pojawi się perk pod rękawicę próżni. Ręce średnie i tutaj będzie perk pod ognistą laskę, spodnie lekkie i tutaj będzie perk wstrętny krzyk z rękawicy próżni, a to dlatego, że wstrętny krzyk jest niesamowicie drogi, a lekkie spodnie są najtańsze w wytworzeniu. Tutaj taka, taka sztuczka, żeby nie oszaleć, bo gdybym miał kręcić wstrętny krzyk na ciężkiej klacie, no to w zasadzie chyba musiałbym tego golda, nie wiem, kupić, bo nie byłbym w stanie tego, tego urobić, żeby, żeby zrobić taki przedmiot, dlatego na lekkich spodniach, no i średnie buty i tutaj też będzie perk do ognistej laski. I teraz tak, średnie, średnie ręce i średnie buty, lekkie spodnie i w momencie, gdy wejdą zmiany na ognistą laskę i rękawicę lodową, gdy wejdą buffy i zmiany, to wtedy ciężką klatę i ciężką czapkę zmieniam na lekkie części, żeby biegać w lekkim secie. Te, te średnie mi nie zaszkodzą w tym, ponieważ i tak się wyrobię, i tak się wyrobię na to, żeby biegać w lekkim. Będę miał mniej defa niż w takim podstawowym ułożeniu z średnią klatą, ale w dalszym ciągu będę na lekkim i tak sobie zagram bez konieczności wymieniania całego mojego inwentory. Będę musiał zmieniać tylko dwa przedmioty, a te lekkie będą i tak bardzo tanie w wytworzeniu, więc nie ma dramatu. No i oczywiście to są to, to czego szukam, to są sześćsetki, więc tak jak powiedziałem, te perki pod bronię, o których zaznaczyłem, no i w najlepszym ułożeniu chciałbym mieć nieustępliwość i wolność razem z perkiem dla broni, dla jakiejś umiejętności. To jest to, jest to czego, czego ja aktualnie szukam. Oczywiście one będą horrendalnie drogie. Wątpię, że coś takiego mi się uda znaleźć. Myślę, że dopiero sobie je wytworzę albo gdzieś wydropię. Tak zakładam. Biżuteria, no to szukam tego samego, co mam tutaj, tylko oprócz tego zdrowej puryfikacji chciałbym jeszcze boskość, podleczenie, żebym, żebym dostawał więcej, więcej heala. Tutaj co ja mógł dołożyć do, do pierścionka? No chyba pokrzepienie jednak. Chciałbym to pokrzepienie i to już pod kątem tego, że gdybym chciał biegać w lekkim secie z lodową rękawicą i iglistą laską. No i do, do kolczyków chciałbym dołożyć toaścik, który przekręca czasy odnowienia na potionach. To byłoby, to byłoby super, super wyjście. Co do broni, to już tak jak wspominałem wcześniej, chciałbym zobaczyć zaklinanie i nasączenie mocą na ognistej lasce, a rękawica próżni? Zobaczymy, może pod kątem wojen to jest właśnie mój bis, który, który chciałem. To się jeszcze okaże. A tak na co dzień w walkach jeden na jeden to chciałbym ostrość, zaklinanie i być może też to nasączenie mocą. To byłoby chyba najlepsze, najlepsze wyjście z całej sytuacji.
Mm, Okej. Przedstawiłem mój build, przedstawiłem mój plan na to, jak, e, jakie sprzęty chcę zbierać. Oczywiście są to sprzęty pod P V P, no bo wiemy, że pod P V E, jeżeli będzie chciało się tworzyć, e, czy robić coraz to wyższe, e, zmodyfikowane, coraz to wyższy, wyższy poziom trudności na zmodyfikowanych instancjach, no to też będzie trzeba się ubierać pod kątem danych instancji i modyfikacji, jakie aktualnie będą. I widziałem, że pojawiło się też takie pytanie gdzieś po jednym z moich filmów, e, jaki, jaki set zbierać? No tutaj nie ma jakby takiej jednoznacznej odpowiedzi, jaki set zbierać, ponieważ, e, no, możesz, mm, możesz, dajmy na to, ubierać sobie, zbierać sobie sprzęt na, e, wściekłą ziemię, jeżeli idzie się na ogrody genezy, na instancję, no ale jeżeli ogrody genezy dostaną modyfikację Hellfire, no to wtedy ubieranie się pod, e, pod wściekłą ziemię jakby troszeczkę traci sens. E, z drugiej strony bicie wściekłej ziemi z ognia też traci sens. No, więc trzeba troszeczkę sobie, e, pokminić. No i w takim, w takim wypadku wydaje mi się, że wtedy set pod, e, pod defa od ognia wyszedłby najlepiej, e, a niekoniecznie taki, taki zwykły, jak mi się chodziło. No ale to są, to są tematy, to już należy po prostu zobaczyć, jakie są modyfikacje w danym czasie na instancji, no i taki, takie sprzęty zbierać i takich potionów, mm, takich powłok używać, żeby otrzymać mniej obrażeń i zadawać więcej obrażeń w danych przeciwników. Okej. Ode mnie z tego podsumowania mojego buildu to by było na tyle. Oczywiście zapraszam na moje streamy we wtorki, czwartki i niedzielę o godzinie osiemnastej trzydzieści oraz do śledzenia moich mediów społecznościowych, ponieważ na nich informuję, mm, kiedy pojawiają się streamy w ciągu dnia, czyli te poniedziałkowe, środowe i piątkowe. W tym tygodniu oczywiście streamów takich nie będzie, e, ponieważ mamy małą epidemię w domu, więc trzeba, e, troszeczkę z dziennym, z dziennym przesiadywaniem przed komputerem odpuścić i zająć się rodziną. Za uwagę jeszcze raz dziękuję. Oczywiście, e, za, w tym tygodniu pojawi się wiele innych materiałów z serwera testowego, ale z racji tego, że musiałem poczekać na pewne rzeczy, no to, e, w międzyczasie u-, postanowiłem, że taki materiał sobie wrzucę i proszę o to i on. Trzymajcie się ciepło, e, miłego dnia albo dobrej nocy. Cześć, cześć.